Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku nie uwierzycie, emocje sięgnęły zenitu. Po tym jak ostatnio Grinch ukradł nasze aniołki, postanowiliśmy się z nim ostatecznie rozprawić. I co się okazało? Że ten Grinch to przebieraniec! Kim się w rezultacie okazał? No i jak udało nam się go schwytać? Tego dowiecie się z odcinka. A tymczasem jeszcze pamiętajcie o łapkach w górę i oczywiście koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych naszych przygód. A teraz zapraszam na film.
A co tu tak pięknie pachnie? Co robicie?
Ciasteczka!
Super! Uwielbiam ciasteczka! A będą z marmolatką? Ja chcę z marmolatką!
Te ciasteczka są dla Grincha.
Co? Dla Grincha? Nie no, ja się chyba przesłyszałem. Powtórzcie to jeszcze raz.
Te ciasteczka są dla Grincha.
I ty to tak mówisz spokojnie? Przecież on wam tak dokuczał. Ukradł wam aniołki na konkurs, a wy mu jeszcze ciasteczka pieczecie?
A co ty, Krzysiu, tak krzyczysz? O co chodzi? O co znowu Krzysiu robi tą awanturę?
Słuchaj, one powariowały.
A dlaczego?
Robią ciasteczka dla Grincha.
Dla Grincha? Czy ty czegoś nie przekręciłeś? <laughs> Hehe, od tej czekolady ci się w głowie miesza. Dziewczyny, wyjaśnijcie mu, bo zaraz krem mu się zagotuje. <laughs>
Robimy ciasteczka dla Grincha.
Co? A wam co strzeliło do głowy?
Widzisz? Mówiłem ci.
Przecież to nasz wróg! Cały czas nam dokucza. Porwał nas! A wy mu jeszcze nagrodę dajecie? Przecież to niedorzeczne! Po co mu robicie te ciasteczka? A, wiem! <laughs> Hehe, że też ja głupi na to wcześniej nie wpadłem. Zatrujemy te ciasteczka i pozbędziemy się go raz na zawsze.
No klawy pomysł! Wyjątkowo się z tobą zgadzam.
Nikogo nie będziemy truć! Co wam w ogóle przyszło do głowy? No ale sama pomyśl! Pozbylibyśmy się go raz na zawsze! Już by nam nie przeszkadzał.
No właśnie! Rachu ciachu i po strachu. Problem znika.
Załatwimy to inaczej.
A jak? Już go przeganialiśmy tyle razy i jakoś zawsze wraca.
Tym razem mam inny plan. Tak? A jaki? Hm, brzmisz naprawdę tajemniczo. Tym razem zwabimy go do naszego domu i porozmawiamy sobie z nim inaczej.
Ja mam wątpliwości, czy on w ogóle coś zrozumie. On nic nie mówi, tylko takie pomruki z siebie wydaje i buczenia.
To prawda.
Przecież napisał do nas list po polsku, więc wszystko doskonale rozumie. Ale się po prostu tak zachowuje. W sumie nie wiem, dlaczego się tak zachowuje. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. No dobrze, mamo, ale lepiej opowiedz, co chcesz zrobić. Słuchajcie, napiszemy list do Grincha i dołączymy do niego te cudownie pyszne ciasteczka. Napiszemy w nim, żeby przyszedł do nas dzisiaj po południu i że chcemy się z nim pogodzić.
Co? Pogodzić? Ale po co się godzić? Ja nie chcę się z nim godzić. Ja chcę się go pozbyć.
No właśnie, to godzenie się jest bez sensu.
Jeszcze mi powiedz, że masz zamiar z nim siedzieć i filmy oglądać.
To niedorzeczne! Słuchajcie, nie wiem. Być może uda się to wszystko wyjaśnić. Porozmawiamy i zobaczymy. Kto wie, może nawet się zaprzyjaźnimy. Ale co tu wyjaśniać? Wszystko jest jasne. Dokucza łobuz jeden i tyle. Co ty myślisz, że jak dacie mu ciasteczka i będziecie miłe, to on się zmieni? To nierealne. Ale nie denerwujcie się na zapas. Zobaczymy, jak sprawa się rozwinie. Poza tym jeszcze nie wiecie, jaki mam plan do końca.
A no tak, przerwałem ci, przepraszam, mów dalej.
Podejrzewam, że Grinch wcale nie będzie chciał z nami rozmawiać, ale skuszą go te ciasteczka i z ciekawości przyjdzie.
Hehe, mnie też by skusiły.
No ale mów dalej, przychodzi i co? Musimy go schwytać.
Ale jak? On jest ogromny.
Przecież my sobie z nim nie damy rady.
Znowu muszę się zgodzić z Krzysiem. Nie jesteśmy w stanie go schwytać. Ucieknie nam. Zaskoczymy go.
Myślę, że to trochę zbyt optymistyczny plan.
I znowu się zgadzam. Mam plan. Jak go zrealizujemy, to wszystko pójdzie jak po maśle.
Jesteś pewna?
Absolutnie tak. No to zostaje nam tylko ci zaufać. Słuchajcie, tutaj macie list i ciasteczka. Weźcie to i zanieście do kryjówki Grincha. A my w tym czasie dokończymy resztę ciastek.
Okej, mam nadzieję, że go nie będzie, bo jeszcze znowu nas w tej klatce zamknie.
Tylko uważajcie na siebie. Grinch jest sprytny. Spokojnie, nie damy się złapać. Możesz być pewna. No to świetnie. Wracajcie szybko, bo musimy się przygotować.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but When there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate.
No i gotowe. Teraz szybko się ukrywamy i czekamy na Grincha.
A few minutes later.
Do ataku!
What's the matter with you?
Fifteen minutes later.
No i co teraz? Mamy cię, podkradaczu!
Uh-oh.
No i co? Teraz milczysz? Nie masz nam nic do powiedzenia?
Gdzie są nasze aniołki? Dlaczego w ogóle je zabrałeś?
Ładnie to tak dokuczać innym?
Uh-oh.
Właśnie! Ładnie to tak? Dlaczego teraz milczysz? Słuchaj, nie nabierzesz nas, że nic nie rozumiesz. Skoro możesz pisać listy po polsku, to mówić też umiesz. To jasne. On coś kombinuje, tylko jeszcze nie rozgryzłem co.
Oh, no.
Słuchajcie, ale nie wydaje wam się, że on jakoś tak dziwnie wygląda? Dziwnie? Hmm. Przyjrzyjmy się. Nigdy nie widziałam Grincha z bliska. Zobaczcie, on ma ludzkie ręce.
Uh-oh.
To są rękawiczki!
Oh, no.
Co? Rękawiczki?
Uh-oh.
To kto kryje się pod tą maską?
Uh-oh. What's the matter with you?
To sąsiad! To pan był Grinchem?
Uh-oh.
Ale dlaczego nam pan dokuczał?
Ja wam dokuczałem? A skądże? Chciałem wam urozmaicić okres oczekiwania na święta.
My tego tak nie odbieraliśmy.
Nie? Wyglądaliście na zadowolonych.
Tak?
Uh-oh.
Często was podglądałem przez okno i zawsze się śmialiście.
Ale to nie znaczy, że nie było nam przykro. Na przykład, jak pan ukradł nasze aniołki.
No właśnie! Gdzie one są?
W mojej skrytce! Przyniosę je wam! Oczywiście, jak mnie wypuścicie.
No jasne, że tak.
Tylko proszę nam już więcej nie robić takich psikusów.
No jasne, to ja już sobie pójdę. A, a mogę jeszcze ciasteczko na drogę?
No oczywiście, proszę się częstować. No takiego obrotu spraw to się nie spodziewałam. A wy widzowie? Czy mieliście przeczucia, kto jest tym przebierańcem? Hmm? Ja mam jeszcze laurkę od pewnej dziewczynki, Diany. Bardzo Ci, Diana, dziękujemy za tą laurkę. Diana nam ją podała przez pewną panią. Jeżeli Wy chcielibyście coś do nas wysłać, właśnie taką laurkę, albo napisać do nas list, no to w informacjach na naszym kanale macie numer paczkomatu, pod który można to zrobić, a jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, to zawsze można do nas napisać maila. My się już z Wami żegnamy, dziękujemy Wam za dziś.
Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje.
Pa, pa!